Piłka nożna, najpopularniejszy sport świata. Już od półtora roku w programie Kadra dwa tysiące dwanaście pokazujemy Wam futbol od podstaw. Uczymy, jak strzelać gole, jak bronić strzały, jak dobrze podawać. Dziś w programie między innymi wizyta na meczu reprezentacji Polski z Estonią. Kadra dwa tysiące dwanaście, najlepszy piłkarski program dla dzieci. Czas zacząć. Dzisiaj jesteśmy we Wronkach na meczu reprezentacji Polski, która gra z Estonią. To jest bardzo ważny mecz dla piłkarzy, którzy walczą o miejsce w składzie na Euro dwa tysiące osiem. Pierwszy w historii polskiej drużyny Mistrzostwa Europy, w jakich weźmiemy udział. Leo Beenhakker ma coraz mniej czasu na to, aby wybrać naszych najlepszych piłkarzy, ale w tym meczu, w meczu z Estonią, zagrają tylko zawodnicy z naszych krajowych klubów, plus Kamil Grosicki, do niedawna piłkarz Legii Warszawa, który teraz gra w szwajcarskim Sionie. Nie ma tych najlepszych, najbardziej popularnych, jak Artur Boruc z Celticu Glasgow, jak Maciej Żurawski teraz z greckiej Larisy, jak Euzebiusz Smolarek grający w hiszpańskim Racingu Santander, ani Łukasz Fabiański w Arsenalu Londyn. Arsenalu zwanym Kanonierami. W tym programie chcieliśmy Wam przedstawić, zanim pokażemy to, co stało się w meczu Polski z Estonią, innych kanonierów, tych z Witnicy.
Hmm. Dlaczego kanonierzy?
Kanonierzy, dlatego że pierwsi gracze Arsenalu pracowali w fabryce zbroi.
We are Arsenal. We love Arsenal. Oh yes. We are Arsenal. No mercy. We're Arsenal forever. We are Arsenal.
Ja gram w zespole U K S Kanonierzy Witnica z numerem czwartym, a Cesc Fabregas gra też z numerem czwartym w Arsenalu w Kanonierach i bardzo mi się podoba, jak on gra.
Uwielbiam klub angielski Arsenal. Bardzo go lubię. Są bardzo znani piłkarze w nim. Zbieram po prostu pamiątki.
Adebayor, lubię go za to, za te jego fajne sztuczki, triki, strzela ładne gole.
Chciałbym pójść w ślady Łukasza Fabiańskiego, który broni Arsenalu. Po prostu bardzo go lubię.
No mercy.
Kanonierzy z Witnicy strzelają piękne gole, tak jak kanonierzy z Londynu.
Kanonierzy z Witnicy są najlepsi, tak jak yy, Pola, polscy nasi piłkarze. Nawet jeszcze lepsi.
Skoro już wiemy wszystko albo prawie wszystko o kanonierach z Witnicy, to pozostaje nam życzyć tym młodym piłkarzom, aby kiedyś zagrali w tych wielkich kanonierach, czyli w Arsenalu Londyn. Żeby zagrać w wielkim klubie, trzeba mieć jakiś konkretny zespół cech. Czymś trzeba się wyróżniać. Teraz odpowiemy na pytanie, co trzeba zrobić, jakim piłkarzem trzeba być, jakim człowiekiem trzeba być, aby grać w wielkim klubie.